Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się prawie, aż się wszystko spełni. Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejsze, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. A kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, powiedziałeś do swoich uczniów, a w tej chwili mówisz też do uczniów swoich. A my chcemy takimi być. Chcemy Twoimi uczniami być. Ty wiesz, że bardzo wielu, wielu próbuje nas pouczać. Są bardzo różne autorytety. I chcemy, żebyś Ty był dla nas jedynym, najwyższym autorytetem. I chcemy Ciebie rozumieć, poznać i rozumieć.
Tak. Tutaj jesteśmy po to, żeby zrozumieć Ciebie, a potem samych siebie. Żeby zrozumieć tę relację, jaka jest między nami, jaka ma być. Mamy świadomość tego, że póki żyjemy na ziemi, to ta relacja nie jest doskonała z naszej strony. Ona jest doskonała z Twojej strony. Ty zawsze taki sam, tak samo kochający, a my uczymy się wciąż i niech ta chwila dzisiejsza będzie takim jeszcze zrozumieniem Ciebie lepiej, zbliżeniem się do Ciebie, tak jak tylko to jest możliwe. I tak do nas dzisiaj mówisz, nie sądźcie. Tak, a sądzenie to jest taka wielka pokusa. Tak. Chce nam się sądzić, oceniać, tak. A Ty mówisz nie. Nie sądźcie, nie sądźcie. Ty jesteś jedyny sędzią i tylko Ty wiesz, co jest prawdziwe, co jest fałszywe. No właśnie, i co jest prawdziwe? Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Tak. Czasami mówię, no Stary Testament, teraz mamy Nowy Testament. W Starym Testamencie to się mówiło o Bogu takim strasznym, karzącym Bogu, a Nowy Testament to taki milusieńki Pan Bóg, taki miłosierny. A Bóg jest ten sam, a Bóg jest ten sam. I nam przypominasz, Panie Jezu, głosili Cię prorocy. I nam przypominasz, że właśnie przypłacali to niejednokrotnie swoim życiem. Dlaczego? Bo nie mówili pod publiczkę, bo mówili to, co Bóg im nakazał mówić. Tak. I dzisiaj też potrzebni są tacy prorocy.
Którzy nie będą mówili, żeby się przypodobać, ale żeby przekazać prawdę o Tobie. Tak, Panie Jezu. Nie przyszedłeś znieść prawa ani proroków. To, co oni głosili, jest wciąż aktualne. Oni to prawo przypominali. I dalej mówisz do nas, nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Można głosić prawo miłości. To pięknie, ale je wypełnić. Tak, można pięknie mówić o miłości. Ileż to jest wspaniałych pieśni, piosenek o miłości. A wypełnienie to jest trudne. To jest trudne. I Ty właśnie mówiłeś i wypełniałeś. I tego nam, Panie Jezu, brakuje, tej takiej konsekwencji, żeby to, co mówimy, było poparte czynem. Panie Jezu, za siebie mówię, mam świadomość tego, że nie jest to do końca czynem poparte, co mówię. I przepraszam Cię. Przepraszam Cię. Powiadam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się prawie, aż się wszystko spełni. Ale tutaj jest powiedziane, że niebo i ziemia przeminą. Tak. I to jest, o czym winniśmy pamiętać, kiedy mówimy o prawie.
Bo za wypełnianie prawa nie ma na ziemi nagrody. Tak? Jeśli ludzie odrzucają prawo, to właśnie dlatego mówią sobie, to się nie opłaca. Uczciwym być, o to niemodne. Trzeba być przebiegłym, tak, chytrzy. Chytrzy ludzie są, żeby do końca wypełnić prawo, trzeba pamiętać o tym, że niebo i ziemia przeminą i wtedy będzie dopiero zapłata, nagroda za wypełnienie prawa. A ta nagroda to jesteś Ty. Ktoś powie, no ale jesteś tutaj. Jesteś tutaj. I to już jest duża nagroda. To już jest bardzo duża nagroda. Ale Ty nas chcesz prowadzić do domu Ojca, gdzie już nie trzeba będzie prawa. Nie. Tam już prawo nie będzie potrzebne, bo wpatrując się w Ciebie, będziemy kochać Cię, tych wszystkich, którzy są wokół Ciebie, będziemy czuć się kochani. Ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało. Dlatego nie będę mówił szczegółowo, jak to będzie. Ale warto. Ale warto tutaj, żyjąc na ziemi, ten wysiłek podjąć. Nie z myślą o ludzkiej nagrodzie, zapłacie, ale o Twojej. O tym, że Ciebie zobaczymy tak twarzą w twarz. Teraz jesteś też tutaj, ale zobaczymy Ciebie pełniej. I my będziemy przemienieni. Lepiej przez to będziemy mogli Cię jeszcze rozumieć. Tak? No i też myślimy o Twojej matce, tak, która nas do Ciebie prowadzi. Tak cały czas jest przy nas Twoja matka. Ale też pamiętamy o Duchu Świętym, którego wraz z Ojcem nam zesłałeś i zsyłasz. Tak.
Jemu też, temu Duchowi Świętemu, zawdzięczamy to rozumienie Ciebie. I Jemu dziękuję. I myślimy o Twoim Ojcu, bo cokolwiek nie mówiłeś, to miałeś na myśli swojego Ojca, który Cię do nas posyła po to, żeby nas do Niego przyprowadzić. I tak wychwalamy całą Trójcę Świętą. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jako była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.